Dobra, witam was w następnym odcinku z Wiedźmina dwójki. Ostatni sobie zakończyliśmy dosyć nietypowo. Ale zauważyłem, że to nagranie ma dosyć sporo. Teraz nagrałem następny odcinek po tamtym. I co do tego Baltimora, tak, tutaj wyczytałem, że to zatrzymałem się przy tym posążku, było coś takiego jak A patrz na znaki Ingrada, nie zbłądź, bo gotowa granda. Gdybyś wybrał prawą drogę, rychło już tam w Boga. No i to było, żeby iść środkową drogą, a tu mam tam jedną drogą, środkową i prawą, także myślałem, że tu pójdę i od razu mi się zmienił quest, że podążaj w kierunku wskazanym przez znaki Ingranda. W sumie nie wiem, co to znaczy. Znaki Ingranda, co to jest? Myślę, że to na samym dole będzie tam chyba. To, czego szukamy. Także chodźmy tam. Ingrand, Ingrand. Co to jest w ogóle Ingrand? Cholera, no ile ich? Come on. Zaraz mi zjadą.
Ja nie wiem skomentować, po prostu walczymy, tak. To jest naprawdę żmudne. No jak trzeba. Już prawie jesteśmy. Którędy? To jest chyba tutaj. Coś tu jest. No, właśnie. <laughs> Wcześniej robiłem coś takiego, że przy tym statku, nie wiem czy wiecie, znalazłem tam taką dziwną ścianę z roślinności. Już chciałem zacząć, wiecie, zacząłem nagrywanie i mówię, patrzcie, o co tu mamy. Jakieś drzwi, to jest pewnie to do Baltimora, nie? I nagle potrzebujesz klucza i tak, już mam klucz, ale do tej skrzyni. <laughs> Teraz mamy następne i tam musimy wrócić. No spoko. Teraz okazuje się, że wszystko będzie <laughs> ok dopiero. So come on, let's go. Już tych piór nie zbieram, bo nie są potrzebne. <laughs> Zobaczmy, czy jest coś, co
Tak, jesteś piękna, moja królowo, moja pani. Wyglądasz naprawdę wspaniale. Całe gniazdo ci zazdrości.
pojebało go.
Nie potrzebuję tego pióra, weź je proszę. Ciepło, jak na tę porę roku.
Faktycznie, zazwyczaj bywa zimniej.
To pewnie przez tych magów.
Wymyślają te swoje eksperymenty. Świat zmieniają. Jeszcze coś niedobrego z tego wyjdzie.
No, no, aż strach pomyśleć.
<laughs>
Może jednak weź to pióro. Mnie nie jest potrzebne.
Dziękuję, mnie też nie.
Temu kolekcjonerowi znaczy.
Tak, tak, temu samemu.
Ciekawe, dlaczego potrzebował akurat tylu piór.
Może ma tyle miejsc w klaserze?
A jakie to ma znaczenie?
Bardzo duże.
Cóż, nie znam się na kolekcjach.
Ale jaja. Nowy etap? Ile mam zadań zrobionych? Patrzcie.
Dobra.
A kędy droga wiedzie?
Co to jest w ogóle jakieś porozmazywane? What the fuck, dude? Idź na terapię. <laughs> Bez jaj, przydać się. Dobra, idziemy w prawo. No i zobaczymy, co tam będzie. Już chyba nawet pamiętam, ale nie. To jest tu? Tak, chyba tak, no. Trochę się zawahałem. Tu będzie neker. Neker. Ostatnio jak wracałem, tego nie lubiłem. Chyba. Jesteś nekerze? Nie ma, nie pokazuje się, boi się, no. A jednak. <laughs> Myślałem, że padł na strzał. No dobra, no dwa. Idziemy do statku. Cholera. Nie mów mi, że to nie tu. To tu chyba. Oby, oby, Geralt. Jak mnie wpędzisz w maliny, to zobaczysz. No. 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 Yeah, to jest tu. I chodziło mi o to. Dziwnie wyglądające, nie? Wiadomo, prześwituję, żebyśmy się domyślili. No i miecz na ludzi, bo pewnie tam będzie ten cwaniaczek. Mhm, światło ten zapalone, no tak. Albo sobie przeszukajmy to wszystko. No bo dobra, nie ma nic, co z... T. To coś nie, to wory, ale to skrzynia. Bobrzy kołpak. Uuu, runy. No tak, ten się specjalizował. Notatki Baltimora.
Wiedziałem, że coś przede mną ukrywasz, Wiedźminie.
Ty też. W zapiskach Baltimora wyczytałem, że mistrz wróci choćby zza grobu, żeby się z tobą spotkać.
Nikt nie wraca stamtąd, dokąd go posłaliśmy.
Właśnie przyznałeś się do morderstwa.
Bo jestem pewien, że nie zrobisz użytku ze swojej wiedzy. Brać go, chłopcy!
No to wpierdol, panowie. <laughs> Na ignie się złożyli, nie? Ale co się będę bawił. Tak a propos. Notatki Torak, jeśli czytasz te słowa, to znaczy, że mnie dopadłeś. A teraz, skurwysynu, ja dopadnę ciebie. Choćbym miał przejść 7 piekieł, to wrócę żywy lub martwy i nie dam ci spokoju. Będziesz się...
Baltimore. O, po prostu powiedział, że wkurwił się na niego i go rozpierdoli. Zbroja łowcy, schemacik. Nie, tak a propos. Wejdźmy sobie w to. Wejdźmy sobie w przepisy. Schemat. Zbroja plus mamy. Plus 22. Schemat. Stalowa sabę. 28, 35. W sumie tyle samo. Ale tu mamy runę, a tu nie. Zastanawiam się. Nie, to raczej nam się nie przyda. Nie, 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 nie przyda. Let me see. Dobra, oni? Co mieli? Sobie. Co, nie ma ich? Dobra, jestem z powrotem. Jak zauważyliście, było małe cięcie. Ale po prostu nie chciałem marnować czasu, wyszedłem z tamtego pomieszczenia i przemieściłem się do Cecila. Tutaj mamy powiedzieć o wszystkim. O tym, że Torak zabił Baltimora. No i zobaczmy, co on nam odpowie na to.
Na kuśki męskich bogów, toż to zapiski mistrza Baltimora. Skąd je wyczasnąłeś?
Ninja.
Odkryłem jego skarbiec niedaleko leża troli. Poza tym wasz nowy mistrz run Torak nie żyje. Opuścił ten świat wraz z dwoma czeladnikami.
Co ty gadasz? Jak to się stało?
Baltimore został zamordowany przez Toraka. W notatkach, które ci dałem, jest na to wystarczająco dużo dowodów.
Dzięki, Wiedźminie. Tu masz nagrodę za swój trud. Nie jest tego wiele, wybacz, ale będę potrzebował funduszy. Rozumiesz, muszę wyszkolić nowego mistrza run.
Spoko. Ale jesteśmy przeciążeni. Co to jest za miecz? 30, 40? Fuck it. Nieźle. A jak wygląda nasz nowy miecz? No, wygląda taki sobie, ale obrażenia niezłe. 30, 40, wow. Not bad, not bad. Idziemy na targ coś sprzedać. Trzeba coś sprzedać.
Ale to nie, że Geralt rozegrał, bo zamiast powiedzieć, że Torak zabił Baltimora i on Toraka, to powiedział, że odeszło trzech typa, nie? Dopiero później, że go zabili, nie? Dobra. Jak widzicie, coś tu jest nie tak. Połowy handlarzy nie ma. Kolega sobie pije. Może nie ta godzina, sprawdźmy. No i dziesiątą, a następnego dnia. Znowu nikogo tutaj. O, a jednak.
Uszanowanko!
O, Wiedźmin! Świetnie.
My się znamy?
Aż tak cię dziwi obcy wręczający podarunek? Ludzie, ludzie. Egoistyczni barbarzyńcy. Byłem we Flotsam, gdy doszło do pogromu. Bierz i nie gadaj.
Dzięki.
Co on nam dał?
Skąd się tacy biorą?
A, pomogliśmy mu pewnie. Topór. Człowieku, tylko mnie obciążasz.
Wiedźmin Krasnolud. To by było co.
Uszanowanko!
<laughs> No. Dobra. To są nasze, prawda? Nie, tu jest sklep, tu jest Geralt. Broń. Topór. Mamy zbroję Seltkirka? What the Dobra, nieważne. Ajajajajaj, co my tu sprzedać? Jesteśmy tak przeciążeni, niby nic nie mamy. Jakieś głupie trofea posprzedawaj. O! Dużo, znaczy, aha, to jest, no dobra. Uwaga, 0, tak? My bad. 11 szpony. Się nie przyda za bardzo. O! Właśnie leccy zrobiliśmy. A dalej to jest? Zbroja to jest najcięższa. Jaką mamy zbroję? Dobrą? Lepszą? To po co mnie ta zbroja?
No. Te dwie mogę sprzedać, bo mam tą. Czemu nie? Seltkirka nie, bo to jest przedmiot fabularny. Strogarusa. Sena. Dobra. Te dwie. Okej, jakie mam przeciążenie? 126, elegancko. Rozwój wypadków, bitwa. Została nam bitwa. Ale to zrobimy w następnym odcinku. Żegnam się z wami. Do zobaczenia.